Cześć, w dzisiejszym odcinku testujemy Samsunga Wave 3 i mamy dla Was konkurs ze świetnymi nagrodami, więc zostańcie z nami do końca. Wave 3 to z całą pewnością nie jest najmniejsze spośród urządzeń, które można znaleźć na rynku, ale rozmiar można uznać za taki w sam raz, bo telefon nie jest ani specjalnie duży, ani specjalnie mały. Krawędzie są też obłe z tyłu, w związku z czym telefon perfekcyjnie wpasowuje się w dłoń i myślę, że nawet w małej ręce będzie wygodny. Jeżeli chodzi o materiały, z których urządzenie jest zbudowane, to niemal w całości jest to metal i o nim będzie za chwilę. Też szczotkowane aluminium, które ładnie się prezentuje, sprawia, że urządzenie naprawdę elegancko wygląda. Na froncie jest wielka tafla szkła Gorilla, ale mnie podoba się konstrukcja, dlatego że kiedy naciśniecie sobie klawisz, który jest z tyłu, cała obudowa podjeżdża do góry i w zasadzie okazuje się, że jest to obudowa niemal unibody, czyli stworzona z jednego kawałka odlewu, ale daje perfekcyjny dostęp do baterii, można ją wymienić inaczej niż w większości nowych telefonów, które też taką obudowę solidną mają, w związku z czym za konstrukcję Wave zbiera najwyższe z możliwych not, a mnie również podoba się design samego urządzenia, bo nie jest wtórny ani nudny, jest nowoczesny, elegancki i z całą pewnością urządzenie wyróżnia się w tłumie innych smartfonów. W porównaniu z drugą generacją Samsungów Wave poprawiono wyświetlacz, bo jest to 4-calowy ekran Super AMOLED o rozdzielczości 480 na 800 i to jest ta sama generacja ekranów Super AMOLED, które można znaleźć w Samsungach Galaxy S i S Plus, czyli ta, która ma matrycę typu Pentile, w której każdy piksel składa się z dwóch subpikseli, a nie z trzech, przez co ostrość niektórych, przede wszystkim małych czcionek nie jest najlepsza i rzeczywiście widać poszarpane ich krawędzie, ale tak naprawdę w codziennej pracy liczy się kontrast, liczy się perfekcyjny, nieskończony kontrast, liczą się piękne, nasycone kolory, liczą się perfekcyjne kąty widzenia i bardzo dobra czytelność w jasnym słońcu, w związku z czym ekran w Wave jest na pewno na plus i można uznać, że jest to ciągle jeden z najlepszych ekranów, jakie są na rynku. We wnętrzu Samsunga Wave 3 znajdziecie procesor taktowany zegarem 1,4 GHz i to jest ten sam układ, który można znaleźć w Samsungu Galaxy S Plus. Nie do końca znana jest ilość pamięci RAM, spekuluje się, że to jest 512 albo 1 GB. Jest 1 GB wewnętrznej pamięci na pliki i 2 GB na aplikacje. Na szczęście slot na kartę pamięci bardzo łatwo dostępny, więc można również sobie tę pamięć rozbudowywać. Jeżeli chodzi o prędkość działania smartfona, to ona przez większość czasu jest rzeczywiście poprawna. Żadnych tutaj spowolnień nie ma, kiedy używamy normalnie interfejsu, kiedy działamy normalnie, otwieramy jakieś aplikacje. Natomiast niestety potężne lagi się pojawiają w momencie, w którym włożymy do urządzenia większą kartę pamięci. Ja tak zrobiłem, wrzuciłem tam swoje zdjęcia, swoje pliki muzyczne i nawet odświeżanie galerii trwało wiekami, przestało być cokolwiek, praca urządzenia przestała być w jakikolwiek sposób płynna. I to jest niestety rozczarowujące w urządzeniu, które ma tak szybki procesor. W związku z czym są moce obliczeniowe, ale brakuje optymalizacji. Mam nadzieję, że Samsung poprawi to przy aktualizacjach. Samsung Wave 3 był pierwszym urządzeniem, na którym zaprezentowano nową wersję systemu Bada. Ona ma cyferkę 2.0. Jest oczywiście z nakładką TouchWiz i skopiowaną zupełnie z systemu operacyjnego Android, więc jeżeli ktoś używał na przykład Samsunga Galaxy S2, no to ona się zupełnie niczym nie różni, jeżeli chodzi o sam wygląd interfejsu.
Pulpitów mamy maksymalnie 10. Na pulpitach możemy rozmieszczać widgety, niestety jest ich dostępne dużo mniej niż dla Androida. Część można ściągnąć sobie dodatkowo ze sklepu z aplikacjami, ale tak naprawdę ich funkcjonalność jest mocno ograniczona. Można natomiast dawać skróty do poszczególnych programów, czego nie dało się robić w poprzedniej wersji systemu Bada, co wydaje się być znacznie praktyczniejsze. A jeżeli przesuniecie sobie ekrany maksymalnie w lewo, to pojawi Wam się coś takiego, co się nazywa Live Panel i tutaj możemy dodać sobie pełnowymiarowe, pełnoekranowe widgety. Jest na przykład skrót do pogodynki albo do kalendarza, można dodawać również ulubione kontakty. Na pasku powiadomień ściąganym z góry są dostępne skróty komunikacyjne, czyli możemy włączyć Wi-Fi lub Bluetooth, możemy również wyciszyć telefon, możemy zablokować auto obracanie urządzenia. Jeżeli Wi-Fi mamy włączone i próbujemy się połączyć z internetem, nawet jeżeli jesteśmy gdzieś na mieście, to telefon w pierwszej kolejności, zanim połączy się po sieci GSM, czyli z naszego pakietu albo płatnie, zapyta właśnie, czy podpiąć się do którejś z sieci, które on wykryje. I to jest bardzo praktyczne do momentu, w którym zacznie wydawać się denerwujące. No w związku z czym trzeba pamiętać, żeby to Wi-Fi wyłączać, jeżeli taka funkcja nam zacznie uprzykrzać życie. Natomiast mnie podoba się to, że znajdziemy w urządzeniu również hotspot Wi-Fi, czyli on potrafi rozsyłać przez Wi-Fi dostęp do internetu do innych urządzeń i jest również Wi-Fi Direct do super szybkiego przesyłania plików pomiędzy urządzeniami. Zupełnie dziwnie natomiast działa funkcja Smart Dialing w telefonie, bo kiedy rzeczywiście wejdziemy sobie do tej aplikacji i chcemy szybko wynaleźć jakiś kontakt, do którego chcemy zatelefonować, no to wpisujemy na ogół w innych telefonach nazwę tego kontaktu na klawiaturze alfanumerycznej. Tutaj to nie zadziała, dlatego że telefon sugeruje, żebyśmy mu podpowiedzieli początek numeru, czyli żeby ta funkcja zadziałała, trzeba było znać przynajmniej wszystkie te kontakty, do których telefonujemy najczęściej, przynajmniej początki ich numerów, czyli zamiast wpisywać słowo na przykład MAMA, musiałbym wpisać 512, żeby jakiś tam numer mi się wyświetlił, co jest zupełnie idiotyczne, dlatego że trzeba było się nauczyć całej swojej książki telefonicznej na pamięć i wtedy taka usługa jest bezużyteczna. Natomiast kiedy wejdziemy do wiadomości, tutaj jest wielka niespodzianka, dlatego że w wiadomościach działa to zupełnie normalnie. Kiedy w polu adresata wpisujemy MAMA, no to telefon powiada mamy, a nie próbuje wyszukać numer. Mam nadzieję, że Samsung dwoistość działania tej funkcji poprawi w aktualizacji. Odtwarzacz muzyki Samsunga Wave 3 również został przebudowany w stosunku do wersji poprzedniej, dlatego że nadal wyświetla okładki, nadal możemy zmieniać w nim dowolnie ustawienia dźwięku. Natomiast kiedy przekręcimy sobie telefon do pozycji horyzontalnej, to trochę inna jest animacja wyświetlana okładek, ale ciągle bardzo efektowna, rewelacyjnie wygląda, działa bardzo płynnie i rzeczywiście można robić wrażenie na znajomych taką animacją. Na pewno się będzie podobać. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, ona jest zupełnie przeciętna, to jest dobry telefon muzyczny, ale nie najlepszy. Wydaje mi się, że ten chip do muzyki został skopiowany też z Samsungów Galaxy S, bo telefony grają bardzo podobnie. Świetny jest natomiast odtwarzacz filmów, dlatego że podobnie jak w poprzednich generacjach Samsungów Wave radzi sobie ze wszystkim, co można do urządzenia wrzucić do rozdzielczości 720p, również z plikami MKV i ze wszystkimi formatami, wszystkimi kodekami dźwięku i obrazu. I rzeczywiście na ekranie Super AMOLED filmy wyglądają rewelacyjnie, więc jako narzędzie do przeglądania filmów Samsung Wave 3 sprawdzi się rewelacyjnie. Samsungi Wave pierwszej i drugiej generacji robiły świetne zdjęcia i ta sama cecha została zachowana w modelu z numerem 3, bo rzeczywiście nadal mamy aparat, który robi zdjęcia w rozdzielczości 5 megapikseli, ale nadal robi je bardzo dobrze. Jest świetna Duża ilość zachowanych szczegółów przy kompresji tych zdjęć. Jest rzeczywiście bardzo mało szumów, są bardzo ładne kolory i zdjęcia i na ekranie, i zrzucone gdzieś na komputer wyglądają świetnie i to z całą pewnością jest jeden z najlepszych 5-megapikselowych aparatów, jakie w ogóle można znaleźć na rynku. Jeżeli chodzi o nagrywanie wideo, tutaj już zachwytu nie ma, ale ciągle jest bardzo dobrze. Filmy są kręcone w HD, czyli w 720p przy 30 klatkach na sekundę. Ważną cechą każdego systemu operacyjnego jest to, ile dostępnych jest dla niego aplikacji i oczywiście w Wave 3 znajdziemy sklep z aplikacjami, on się nazywa Samsung Apps. Niestety ilość programów, które możemy w nim znaleźć, nie jest duża i już pewnie nigdy jakoś strasznie się nie zwiększy, dlatego że deweloperzy przestają wykazywać zainteresowanie pisaniem aplikacji pod BADę, a to dlatego, że system przestaje być popularny, a Samsung też najpewniej w najbliższym czasie go wygasi. To niestety są minusy, ale ciągle znajdziecie w nim takie aplikacje podstawowe jak na przykład Facebook, YouTube czy Foursquare. Niestety interfejsy tych aplikacji nie są najwygodniejsze, dlatego że są w starszych wersjach, nie są aktualizowane, a YouTube wyświetlany jest tylko w przeglądarce. Podsumowując, na koniec pytanie, jak Samsung Wave 3 radzi sobie w porównaniu z innymi smartfonami, które można znaleźć na rynku. Moim zdaniem wypada zupełnie nieźle, dlatego że ma rzeczywiście świetną budowę, bardzo nowoczesny, bardzo elegancki, bardzo ciekawy design. Ma również bardzo dobre multimedia i piękny ekran, ale niestety całość zabija trochę ślamazarnie działająca momentami bada i niestety mała dostępność aplikacji dla tego systemu. W związku z czym Samsunga Wave 3 polecam osobom, które wiedzą, co kupują za około 800 zł, a wszystkim innym polecam przesiąść się jednak na inny system operacyjny. Jeśli macie ochotę zgarnąć fajne gadżety, zapraszam Was do udziału w naszym konkursie. Co tydzień zwycięzcy wręczamy gadżet i ten zwycięzca sam może sobie ten gadżet wybrać. Do zgarnięcia są Samsung Galaxy Gio, słuchawki Sennheiser HD 518, jest iPod Nano i jest konsola PSP E1000. Dodatkowo każdy z uczestników konkursu dostaje jeszcze dostęp do przedpremierowego odcinka Mobzilli na stronie istv.pl. A jak wziąć udział w konkursie? Wystarczy wysłać SMS-a zgłoszeniowego o treści Mobzilla pod numer 711 07. W odpowiedzi dostaniecie pytanie. Na to pytanie trzeba jak najszybciej odesłać SMS-a zwrotnego. Trzeba odpowiedzieć, wykazać się refleksem. Jeżeli Wam się uda, nagroda jest Wasza. Koszt każdego SMS-a to tylko złoty 23, więc szansa na nagrodę i dostęp do nowego odcinka Mobzilli to tylko 2,46. Nagrody rozdajemy do 26 czerwca co tydzień, w związku z tym niezależnie od tego, kiedy weźmiecie udział w konkursie, macie szansę zgarnąć fajny gadżet. Wyniki konkursu ogłaszamy na stronie istv.pl w każdą środę, tam też znajdziecie regulamin konkursu. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego, co kupić, który smartfon będzie dla Was odpowiedni lub który się nie sprawdzi, piszcie na naszym profilu na Facebooku. Zapraszamy Was też do subskrypcji naszego kanału na YouTube, a jeżeli chcecie obejrzeć inne nasze odcinki, zapraszamy na www.istv.pl.